dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Prawdopodobnie minęło już ryzyko majowych przymrozków, które w tym roku wyjątkowo długo nas nawiedzały. Dlatego możemy powoli przystępować do wiosennej selekcji latorośli, której celem jest nadanie ostatecznej formy naszej roślinie, a przede wszystkim zmniejszenie zagęszczenia krzewu i zapewnienie lepszego przewietrzania. Widzimy tu winorośl odmiany Arkadia, w przypadku której zostało już utworzone stałe ramię z zeszłorocznej najgrubszej i najzdrowszej łozy. Po przygięciu do drutu część pąków znalazła się na spodzie łozy. To właśnie z nich wybiły latorośle, które zostaną usunięte. Młode pędy usuwamy, wyłamując je. W tym przypadku będzie to co druga latorośl. Dzięki temu zabiegowi zostaną tylko te, które wybiły z górnych pąków. Pomiędzy pozostawionymi latoroślami uzyskaliśmy odległość około dwudziestu centymetrów. Po lewej stronie na zgięciu ramienia znajduje się latorośl, którą pozostawię. Może ona posłużyć w następnym roku na przykład na odnowienie i zastąpienie ramienia stałego, oczywiście jeśli zaszłaby taka konieczność. W tym roku usuwamy też latorośle, które wybiły z węzła krzewienia na dole pnia. Ja celowo czekałem z tym zabiegiem do samego końca. W sytuacji, kiedy duży i niespodziewany przymrozek uszkodziłby nam latorośle na ramieniu stałym, mamy również możliwość na odbudowanie formy w tym roku z pąków zapasowych z dolnego węzła krzewienia. Po tej selekcji uzyskaliśmy krzew z czterema grubymi i silnymi latoroślami. Znajdują się też na nich kwiatostany, z których po kwitnieniu zostawimy jedno grono, tak aby nie przeciążać rośliny, gdyż jest to jeszcze młody krzew.